Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Mam tutaj dwie paczuszki do bardzo szybkiego unboxingu. Żółwie Ninja z Tm-Semic i Batman od Egmontu. Batman Ziemia 1, tom 3, czyli kontynuacja już wydanych poprzednich tomów. W końcu się doczekaliśmy. No ja trochę dłużej czekałem i tutaj to naprawdę długo czekałem, ale to o tym może za chwilę. Otwieramy. Zacznę od Batmana. Solidnie zapakowany, jeszcze był w stretchu i jeszcze jest tutaj folii, jeszcze jednej. To chyba folia oryginalna, która była tutaj chroniła. I jeszcze ten komiks od razu otwieram też Żółwie Ninja. O, zeszytówka wyleciała. Takie zestawienie. To może najpierw Batman. W lutym wyszedł ten tom, 160 stron. Oczywiście Ziemia 1 to alternatywna historia Bruce'a Wayne'a, Batmana. I możemy tutaj w sumie wejść w pierwszym tomie i wszystko jest czytelne, klarowne. Gary Frank tutaj pięknie rysuje, a Geoff Johns pisze świetny, wciągający scenariusz. Tak bynajmniej było w pierwszych dwóch tomach. Tutaj też już słyszałem opinie różne, raczej pozytywne. Bardziej pozytywne niż negatywnych to chyba nie było wiele, ale jedyną chyba najbardziej negatywną tutaj opinią byłoby to, że czekaliśmy na ten tom praktycznie 6 lat od pierwszych tomów 2015 i 2016, więc na ten trzeci trochę nam przyszło czekać, ale chyba się opłaciło. No i Egmont też wydał wznowienia tych tomów, więc na przykład jeżeli chodzi o tutaj grzbiety, no nie wiem jak jest w nowych, ale wydaje mi się, że już będzie zachowane tutaj DC Polska. No widzicie, tu mam jeszcze tą stare logo DC, no ale ważne, że mam to w komplecie. W maju, na początku maja dostałem, więc zakup taki przed majówką mi się trochę przedłużył okres wyczekiwania, no majówka swoje zrobiła, ale jest. I teraz tutaj mam tutaj poprzedni numer, numer 6, drodzy Państwo. Gdy miałem ten komiks pierwszy raz w ręku, no lata temu, ponad 20 lat na kontynuację, na końcu wyskoczyła taka pani pseudo-obcy. No fajnie wygląda i tu właśnie nadarzyła się okazja, kupiłem ten zeszyt. Kontynuacja bezpośrednia, tak jak mówiłem. Wydali w Tm-Semic 18 takich zeszytów plus 3 z żółwiami ninja, tymi mrocznymi. Pierwsze te pisane przez Eastmana.
A tu mamy właśnie już taką później wersję bardziej zbliżoną do tych, które znamy z na przykład serialu, z gier, tych na Pegasusa, 8-bitówek. Także to było takie inne żółwie, bardziej takie przyjazne w środowisku, że tak powiem. Tak wygląda. Cały komiks przewertuje, a co to? Czemu by nie? Mam już parę tych żółwi, no kiedyś uzbieram wszystkie chyba. I tutaj, o, patrzcie, wasza galeria jest, no tak trochę rozjechany, ale jest. I to tak by wyglądało, drodzy Państwo. Trzeci tom. Trzeci tom, no tu mam drugi. Pierwszy. Trzy tomy w komplecie. Doszedł kolejny żółwik do kolekcji. A ja się z Wami żegnam, biorę się za czytanie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.